Siema widzowie, jak wiecie, mówiłem wam w poprzednim odcinku, że nagram kolejny odcinek, jak wbiję diament. No i wbiłem diament. Fajnie. Po, pomogło mi parę osób. Chciałbym pozdrowić tutaj tego typa. <laughs> Kubę sześćdziesiąt cztery. Znaczy no, on mi pomógł ze swojego drugiego konta, ale i tak go pozdrawiam. Ym, no. Dodatkowo wbiłem też przed chwilą złoto jeden na Edgarze. Tak, wiem, że może mnie zhejtujecie, ale walić to. <laughs> No i też y, dropu mi dzisiaj w legendarnym Asha. Mam już go na drugim koncie, więc fajnie, że mam go też na zwykłym. Możemy w sumie, nie wiem, zagrać parę gierek Edgarem. A właśnie. Mówię, cały czas wam mówię, żebyście dołączyli do Akademii Zielonix Team. I tutaj dołączył jeden fajny człowiek, Antek Pro. Bądźcie jak Antek i dołączcie też. Hmm, proszę. <laughs> Antek dołączył. Pozdrawiam cię, Antek, jeśli mnie oglądasz, bo raczej normalnie mnie nie znalazłeś. Pozdrawiam cię, Antek. Uhu. Dobra. Fajnie, fajnie wiedzieć, że ktoś w ogóle mnie ogląda. Dobra, więc zagramy sobie może jedną grę solo Edgarem. W ogóle fajny ekran ładowania jest. Okej. Mm. Okej, widzę, że porodni gracze. Mhm. Dobra. Nie rób tak, Dynamike'u. Dobra, fajnie. Tutaj, kurde, jak ja to uniknąłem? Kurde, nie, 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 nie. Aj! Kurde, no jeszcze nie. Nie, no tak nie można. Gramy jeszcze jedną grę. Bo ja przed chwilą zagrałem dwie gry, w których chyba zabiłem sześć osób. Znaczy nie łącznie, tylko ogólnie, że w jednej grze sześć, a w kolejnej też sześć. A. Dlaczego jak ja gram ogólnie, to mi wszystko wychodzi, a jak nagrywam odcinek, to no to nigdy nie umiem wygrać. Może przez stres, że... <laughs> Dobra, nie wiem, czy grać jeszcze. Mm, no. Nie wiem. No to tak, dołączajcie do Akademii Zielonix Team. Mm, co jeszcze?
No ogólnie, tak jak mówiłem, pozdrawiam Kubę. <laughs> I Antka. O, dołączył do mnie. Napiszę do niego, że nagrywam odcinek. Kto do mnie znowu dzwoni? Nie wiem. Właśnie nagrywam odcinek i cię pozdrawiam. Możesz coś widzom powiedzieć. Czy będziemy razem z gadaniem nagrywać? Nie wiem. Dobra. Widzowie, to na razie tyle. Może nagram jeszcze z Kubą odcinek. Ale to by było chyba na tyle. Bye.